Nazywam się Łukasz Szostek, reprezentuję grupę kapitałową P G N I G. Naszła mnie taka refleksja, że tak naprawdę pierwszy raz grupa kapitałowa P G N I G na, te, na tego typu kongresie występuje nie tylko jak potencjalny, jako potencjalny dostawca gazu, ale również znaczący gracz na rynku. Pierwszy raz możemy się pochwalić zrealizowanymi konkretnymi przedsięwzięciami w sektorze elektroenergetyki, a nie tylko mówić o planach inwestycyjnych. Jednak chciałbym zacząć od przybliżenia Państwu naszego punktu widzenia na to, jak widzimy perspektywy wykorzystania gazu w, w elektroenergetyce i w ciepłownictwie i też korzyści z wykorzystania paliwa gazowego właśnie w elektroenergetyce. Na początek może parę danych liczbowych. Na slajdzie, który jest wyświetlony, mamy porównanie struktury portfela odbiorców gazu w Unii Europejskiej i w Polsce. Jak widzimy, w Unii Europejskiej około trzydzieści procent gazu jest dostarczane do odbiorców sektora elektroenergetyki z ciepłownictwa. Tacy klienci w portfelu P G N I G stanowią jedynie dziewięć procent. Z tych dziewięciu procent produkowane jest jedynie trzy procent energii elektrycznej w Polsce. Jak wszyscy dobrze wiedzą, w Polsce występuje monokultura węglowa. Ten portfel zużycia energii pierwotnej w Polsce wygląda zupełnie inaczej niż w Unii Europejskiej. Mamy bardzo dużo węgla, natomiast ten, ten portfel w Unii Europejskiej jest jakby miksem, do, do, do którego tak naprawdę Polska w perspektywie lat będzie dopiero dążyć, czyli w Unii Europejskiej mamy energię, energię jądrową, mamy gaz i, i również taki miks paliwowy zapisany jest w polityce energetycznej Polski. Jeżeli chodzi o, o odpowiedzmy sobie na pytanie, dlaczego, dlaczego w Europie Zachodniej e, największe spółki w sektorze elektroenergetyki inwestują w źródła gazowe, natomiast w Polsce tak naprawdę dopiero ostatnio obserwujemy, e, obserwujemy takie zjawisko. Eee, przede wszystkim e, na zachodzie konkurencyjność paliwa gazowego wobec innych paliw e, wydaje się większa. Te projekty są bardziej opłacalne niż inne, a z czego to wynika, to, to może sobie zaraz powiemy. Przede wszystkim Już obecnie dostawcy urządzeń oferują bloki gazowo-parowe osiągające sześćdziesiąt procent sprawności. Z tej sprawności wynika również niższa emisja dwutlenku węgla, jak również niższa emisja dwutlenku węgla wynika z samej specyfiki paliwa gazowego. Paliwo gazowe to też niższe emisje siarki, azotu i pyłu, pozwalające na spełnienie norm emisji z dyrektywy I E D. Źródła gazowe zapewniają wyższą elastyczność pracy urządzeń, możliwość odstawień, szybkich uruchomień, podnoszenia mocy urządzeń. Nadają się idealnie do rezerwowania źródeł wiatrowych. Jak również, co bardzo ważne w obecnej sytuacji gospodarczej, bloki gazowo-parowe buduje się stosunkowo krócej niż bloki węglowe oraz wymagają one mniej nakładów finansowych. Szacujemy, że to jest około trzydzieści, trzydzieści procent. W związku z czym mamy mniej zamrożonego kapitału i na krótszy okres. Szybciej, szybciej o-, osiągamy wzrost zainwestowanego kapitału. W Polsce do tej pory bardzo dużo mówiło się o inwestycjach w bloki gazowo-parowe. Również P G N I G, P G N I G miał, miał takie plany. Natomiast dopiero w zeszłym roku tak naprawdę zauważyliśmy, że coś się zaczęło w tej materii dziać. E, ogłoszono przetarg w, na blok gazowo-parowy w Stalowej Woli, realizowany przez P G N I G wspólnie z grupą Tauron. P G, P G E ogłosiło samo cztery przetargi na bloki gazowo-parowe, te największej mocy w Pomorzanach i w Bydgoszczy. E, podobne plany ma Tauron w Katowicach. E, Tauron próbuje porozumieć się z Blachownią. Ostatnio wypłynął projekt P G E budowy jednostki gazowej o mocy osiemset megawatów przy zakładach chemicznych w Puławach. Są plany energii, natomiast pla-, plany planami, ale przede wszystkim pojawiły się jakieś konkrety na rynku, czego dowodem jest podpisanie umowy z generalnym wykonawcą przez elektrociepłownię Stalowa Wola na, na budowę bloku klasy czterysta megawatów w Stalowej Woli. Teraz y, chciałbym może trochę więcej powiedzieć na temat tego, co się zmieniło w grupie kapitałowej P G N I G, a y, w sektorze elektroenergetyki zmieniło się bardzo dużo. jedenastego stycznia dwa tysiące dwunastego roku P G N I G podpisało y, z Vattenfall A B umowę na sprzedaż akcji Vattenfall Heat Poland, czyli dawnych elektrociepłowni warszawskich. W związku z pojawieniem się tak dużego podmiotu w grupie energe-, w grupie P G N I G, e, wyodrębniono segment, e, segment elektroenergetyki i ciepłownictwa. E, podmiotem wiodącym w tym segmencie jest oczywiście, e, dawny Vattenfall Heat Poland, czyli obecny P G N I G Termika.
Będzie ono centrum kompetencyjnym w grupie kapitałowej P G N I G w tym segmencie. Nabycie aktywów Vattenfall Heat Poland było realizacją strategii grupy kapitałowej przyjętej w dwa tysiące jedenastym roku, mówiącej o tym, że jeżeli P G N I G uda się dokonać jakiejś akwizycji na rynku, na rynku energii, na rynku wytwórców energii elektrycznej, to plany, jeżeli chodzi o, o posiadanie mocy wytwórczej w grupie, w grupie kapitałowej, powinny sięgnąć w dwa tysiące piętnastym roku około tysiąca dwustu megawatów. Kupując Vattenfall Heat Poland, w którym mamy około tysiąc megawatów, realizując projekt w Stalowej Woli, nie, w którym po pięćdziesiąt procent udziałów obejmie Termika i Tauron Wytwarzanie. Praktycznie można powiedzieć, że zrealizowaliśmy tą strategię i być może w kolejnej strategii grupy kapitałowej będziemy się zastanawiać nad bardziej ambitnymi celami.
Puławy nieaktualne.
Puławy w P G E. Puławy w P G E. Eee, I tak, tak po akwizycji Vattenfall Heat Poland P G N I G stał się jedynym znaczącym w Polsce tak naprawdę koncernem multienergetycznym, który może zaoferować gaz, ropę naftową, ciepło i energię elektryczną. I to też jest bardzo duży potencjał synergii do wykorzystania na poziomie grupy kapitałowej.
Czyli multi, multikultura.
Multikultura, dokładnie. Eee, Jeżeli, może jeszcze dwa, dwa słowa o akwizycji, bo była to chyba trzecia największa transakcja w zeszłym, albo czwarta w zeszłym roku w Polsce. Eee, wartość transakcji sięgnęła około trzech miliardów złotych. Zmieniliśmy nazwę na e, spółki na P G N I G Termika. Eee, Termika pokrywa siedemdziesiąt pięć procent zapotrzebowania na ciepło w Warszawie i dziewięćdziesiąt osiem, i dostarcza dziewięćdziesiąt osiem procent ciepła do sieci S P E S. Ma, na je, ma jedne z najniższych taryf, w po-, taryf w Polsce i ma to tak jakby dwie, dwie korzyści, które można od razu zauważyć. Po pierwsze, rynek warszawski w związku z tym jest, robi się bardziej wymagający dla konkurencji, bo muszą spróbować pobić Termikę swoimi cenami, a po drugie, no, widać perspektywy ewentualnego zwiększenia przepływów w firmie ze względu na możliwość skorzystania z zastosowania taryf benchmarkingowych. E, oczywiście P G N I G, Termika i cały rynek warszawski jest też bardzo dobrym miejscem do budowy bloków gazowo-parowych. E, je-, o jednym już, e, było w prasie, e, szeroko wspominane, jest to blok na Żeraniu. E, natomiast oczy-, będziemy się zastanawiać nad ewentualnie, ewentualną drugą lokalizacją bloku gazowo-parowego w Warszawie. Czy to będzie klasa czterysta czy dwieście, zobaczymy, analizy trwają. Eee, natomiast na Warszawie nasze, nasze plany się nie kończą, eee, ale to może opowiem o tym za chwilę. Jeżeli chodzi...
Ja bym prosił o zmierzenie do sedna.
Już, okej, dobrze. Blok, blok na Żeraniu, blok identyczny z blokiem Stalowej Woli, klasy około czterystu pięćdziesięciu megawatów elektrycznych. E, zapotrzebowanie na gaz pięćset pięćdziesiąt milionów metrów sześciennych. Termin oddania dwa tysiące siedemnasty rok, ale tak naprawdę wszystko zależy od, e, od możliwości e, sprawnego poprowadzenia przyłącza do sieci Rembelszczyzna, ponieważ warunki przyłączenia zostały przez Gaz-System już wydane w zeszłym roku właśnie do stacji Rembelszczyzna. Projekt Elektrociepłownia Stalowa Wola. dwudziestego szóstego kwietnia podpisano umowę z generalnym wykonawcą, warto, została nim firma Abner. Wartość projektu jeden i sześć miliarda, około jeden i sześć miliarda złotych. Inżynierem kontraktu wcześniej został wybrany I L F. Co może ciekawe, to jest to, że to jest projekt, który będzie realizowany w formule Project Finance z udziałem środków z E B I i z E B O R-u i udział finansowania zewnętrznego w projekcie powinien przekroczyć siedemdziesiąt procent. Planujemy w najbliższym czasie zamknięcie finansowania dla tego projektu. Projekt Kędzierzyn to jest może projekt najmniej zaawansowany, nad który był realizowany przez P G N I G, ale w związku właśnie z pojawieniem się kompetencji w grupie w postaci P G N I G Termika został przekazany do P G N I G Termika. Wystąpiliśmy do U O K I K u w sprawie zawiązania zgody na zawiązanie wspólnego przedsiębiorcy. Blok planowany jest pod zapotrzebowanie azotu w Kędzierzynie, około sto siedemdziesiąt do dwiestu megawatów elektrycznych. Nadwyżka energii elektrycznej będzie sprzedawana do sieci elektroenergetycznej, natomiast ciepło będzie dostarczane w postaci pary do Z A K u, pary technologicznej i ciepła do miasta, do miasta Kędzierzyn. Również tu planujemy realizację w formule Project Finance w spółce P G N I G Termika zgodnie z umowami zawartymi z Kędzierzynem będzie miała osiemdziesiąt procent udziałów. I teraz tak, mówiłem, to jeszcze może szybciutko dwa slajdy, mówiłem o tym, że trochę inaczej są, jest gaz postrzegany w Europie Zachodniej niż w Polsce, z czego to wynika. No, tak wszyscy, wszyscy wiemy, ale grupa, jako grupa kapitałowa P G N I G, również Gaz-System, podejm-, podejmujemy inwestycje w celu uelastycznienia rynku gazu w Polsce. W zeszłym roku otworzono dwa przejścia, dwa interkonektory umożliwiające wymianę gazu z, z Niemcami i Czechami. Są to prze-, Są to interkonektory w Lasowie i w, w i interkonektor Morawia. W dwa tysiące piętnastym roku ma być oddany terminal L N G, którego przepustowość ma sięgnąć pięć miliardów metrów sześciennych. Gaz-System i, Gaz-System inwestuje w swoje gazociągi tak, aby móc rozprowadzić ten gaz po Polsce. Bardzo ważnymi inwestycjami w grupie kapitałowej są też inwestycje magazynowe, które uelastyczniają również pracę systemu. W tym roku planowane jest oddanie magazynu Wierzchowice. Również in, idzie inwestycja w, w magazyn w Mogilnie.
Można zbudować takie inwestycje.
Bardzo proszę.
I to, o czym się ostatnio bardzo, co jest bardzo szeroko komentowane, czyli liberalizacja rynku gazu, tak zwany P U G, program uwolnienia gazu, w którym gaz P G N I G u i z kontraktu z Gazpromem wymieszany z gazem, który P G N I G wydobuje w, w własnych kopalniach, będzie udostępniany klientom, będzie udostępniany na aukcjach, co powinno spowodować obniżenie kosztów sprzedaży i tak naprawdę być może uatrakcyjnienie oferty dla klientów w postaci jakichś nowych produktów. No i to, co długofalowo może wpłynąć na obniżenie kosztów, kosztów gazu w Polsce, czyli gaz niekonwencjonalny. Według szacunków P G N I G u między półtora a trzy miliardy metrów sześciennych, według szacunków P I G u między trzysta pięćdziesiąt a siedemset pięćdziesiąt milionów. Tego gazu mamy w Polsce. Tak naprawdę ciężko powiedzieć, dopóki nie zrobi się większej ilości odwiertów. Aktualnie P G N I G ma piętnaście koncesji. Najbardziej atrakcyjna jest, wydaje się, koncesja Wejherowa, na której wykonano już odwierty próbne w okolicach Lubocina. I tam ma być zawiązane konsorcjum spółek P G E, Tauronu i K G H M, tak aby umożliwić sprawne wykonanie jak największej liczby odwiertów. I wtedy tak naprawdę będziemy wiedzieli, czy ten gaz jest, czy go nie ma i przede wszystkim ile on kosztuje, bo tego też jeszcze nie jesteśmy w stanie powiedzieć. Bardzo dziękuję.